Hej, kochani, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Robloxa i pierwszej serii na tym kanale. Już trochę zaczęłam, bo myślałam, że się nagrywa, ale niestety się nie zaczęło nagrywać i jest źle. A tu już możemy sobie coś kupić. A tu ścianę, okej. Stać mnie na ściany pierwsze. Teraz tylko trzeba uzyskać trochę kasiorki. I kupić coś, a tu mam tylko 230, a coś mogę tu kupić? Bum, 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 nie. Niestety nie. Tak, 370 jeszcze tyle nie mam. Teraz mam. A, bo ja w ogóle nie wzięłam tej kasy. Aha, okej. Zobaczę, jakie długie będą te odcinki. Na razie będą takie, jakie takie będą. Zastanawiam się, czy zrobić kolejny tak odcinek z Robloxa, czy może z czegoś innego, jakiejś nowej może seryjki, może, nie wiem, tak tylko na przykład Aldari albo Escape Flirt, bo uwielbiam te dwie gry. W Robloxa gram już nieraz. Bardzo uwielbiam, znaczy w tę grę gram pierwszy raz, a w Robloxa gram oczywiście więcej razy grałam, w sensie takim, że różne Map City, Adopt Me. A właśnie, może chcecie Adopt Me, bardzo lubię tą grę. Tylko że może bym kogoś skombinowała, mojego brata czy coś takiego i by ze mną zagrał. I będzie bardziej ciekawie. Co wy na to? To by było dość ciekawe i na przykład byśmy rywalizowali w jakichś grach i tak dalej. I to by było bardzo ciekawe. No jak na razie będę sama nagrywała. To jest taki horror tyton, a jestem ciekawa, jakiego ja mam horrorkową postać. Właśnie, ja zbieram na Security Day Dolls, dlatego że wtedy nikt mi nie będzie mógł wejść. Tutaj też jest obok. Jeszcze mnie nie stać, ale niedługo będzie mnie stać. Jak widzicie, jeszcze wam pokażę innych domki, na przykład tu takie straszne domki są, a mam nadzieję, że mój też będzie straszny. Nawet nie mam pojęcia, jakim potworkiem jestem, ale... I już nikt inny niż ja nie może tu wejść, a gdzie to jest? O, teraz nie może nikt tu wejść. Okej. To może ja pójdę zebrać pieniążki i kupię coś nowego. Mam 500 coś. To nadal mało. A coś tu nowego. Trochę to potrwa, aż uzbieram to wszystko i tak dalej.
Nie mam żadnej broni. Powiedziałam, nie mam żadnej broni, a tu się już zabijają. Tu chyba już się nie da doskoczyć, tak? Czy da się już doskoczyć? <gasps> Da się doskoczyć! O matko, szybko zbieram 2,5 tysiąca na kolejnego tego. Bo ja się boję, że oni doskoczą. Nie, bo patrzcie, zwyczajne po prostu tak. Nie wiem, jakoś tak. Nie wiem, ale pierwsze lepsze przeskoczą i to jest najgorsze. Nie, dzięki. I przeskoczą i mnie zabiją. Właśnie robię sobie taki challenge, bo jak najmniej się zabić razy. W zasadzie to nie wiem, po co ja tak robię. No właśnie zbieram na tę trzecią ścianę. A co tu jest? A, to jest chyba mój duszek. Bo przy każdej baziorce stoi duszek. Duszek lub potworek, bo ja mam duszka. Potworek, nie chcę. Potworek z danego właśnie domku, powiedzmy to tak. I czy teraz doskoczą? Nie ma opcyjki. Okej, a teraz sprawdzimy z tej strony, bo to tylko... Nadal muszę mieć chyba sufit. O god, oni nadal mogą tu doskoczyć i mnie pozabijać. Zobaczcie. Czy widzieliście, że przeskoczyłam? Tyk, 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 tyk. O Boże, bitches. Nie mogę przeskoczyć właśnie do mojej bazy, ale widzieliście, że się da. Tam z jakiejś strony, no tak czy siak, jeśli ktoś się postara i będzie bardzo chciał mnie zniszczyć, to mnie zniszczy. Więc pozbieram na kolejne ściany. A może na początku, nie wiem, na jakiś nowy droperek, żeby szybciej mi się hajsik robił. Postaram się nagrać, że zrobię to całe pięterko. W sensie cały parterek. Pięterko, nie wiem. Nie mam jeszcze tyle pieniędzy, żeby... O dobra, nie, zbieram teraz na to, żeby mieć chyba jakąś broń, bo tutaj właśnie są chyba jakieś bronie. Zazwyczaj w takich miejscach stoją bronie, że od razu się tworzą. Okej, czekaj, o dobra, już mam. I co to będzie? O, a to jest...
Okej. Może pójdę kogoś zabić, tego nędznego. Może mi się uda właśnie tego nędzarza zabić. On chyba nie ma nawet tego, więc jest super. Oh my god. On ma pistolet, on kupował sobie z Robloxa. Czekajcie, czekajcie, gdzie ja byłam? A nie, a tu chyba... Ej! Na pewno tu? Na pewno. A tak, ja jestem w Granny, a myślałam, że duszkiem. Okej. Czy on miał pistolet? Jest niebezpiecznie, bo on ma Robuxy, więc jest niebezpiecznie. Już 2000 coś, więc jest okej. Kupię sobie kolejny droperek. No, już długo nagrywam. Ale co tam? Czasem fajnie trochę dłużej nagrać. 4,5 i 5. Ja tak myślę, żeby może zrobić właśnie kolejny ten. Kolejną broń. 5000. Albo dropper. Nie, broń, bo ja chcę tu kogoś zajomać, ale nie mogę. Ja tego nie chcę. Nieważne. Okej. Nie kupiłam chyba. Albo coś kupiłam. Zabrzmiało tak, jakbym coś kupiła. O kurna. Tylko co ja mogłam kupić? No. Mam aż 3 bronie, dobra. Zbieram na to i idę się zabić do tamtego gościa, co miał pistolet. Takiego dropera. Czy ktoś tam jest? Chyba nie. Tu u mnie ktoś jest. Okej, trzeba go jakoś wytentegować. Zabij mnie, gostku. A, <laughs> lecę do tyłu. Nie mogę tego skorpionka.
Co myślisz, że ja tak nie potrafię? Nie, nie, nie potrafię. Dobra, nieważne. Tamtego gostka zabiłam. Może później... A to w ogóle się życie odradza. Tego to ja nie wiedziałam. Okej, trochę mi się tu chyba zebrało. Dobra, mam 6000. Dobra, kupuję. Kolejna broń to... Co to jest? Ja <laughs> nie mam pojęcia, co to było. O, a co to jest ten klocek? Czy jest coś szczególnego? O, to znikło. Co to jest? Ja już będę kończyła ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Taki wstępny z Robloxa. Jeśli się spodobał, to zostawcie kciuka w górę i subskrypcję. Pa, pa!